Cześć, witam Was na kanale. Zapraszam dzisiaj na film, w którym pokażę Wam kilka nowości z Avonu, dokładnie z serii Power Stay. Już Wam zapowiadałam ten film od jakiegoś czasu, także podejrzewam, że osoby zainteresowane Avonem, które oglądają moje wszystkie filmy, no to spodziewały się czegoś takiego. I co takiego nowego pojawia nam się w katalogu na czerwiec? Mamy dwa nowe kolory podkładu Power Stay 24 godziny. Następnie 4 nowe kolory tych pomadeczek Power Stay 16 godzin oraz 4 nowe kolory szmineczek jeszcze zapakowane, czekajcie. Nie dość, że były w tej folii, to jeszcze teraz mają tutaj folijkę, ale pewnie już domyślacie się, o co chodzi. Proszę bardzo, tak prezentują się te szmineczki i to są te pomadki Power Stay do 10 godzin. Także tych też są 4 nowe kolory. No i właśnie z tym do Was przychodzę. Chcę Wam pokazać wszystkie te produkty obok siebie, podkłady dwa, jaka jest między nimi różnica, szminki na ustach i tak dalej. Na razie na ustach mam balsam, dlatego są takie blade, ale spokojnie, za chwilę będziemy je malować. No ale oczywiście zaczynamy od podkładu. Moja cera, no oczywiście teraz z tej odległości i w makijażu może Wam się wydawać ok, natomiast jest, no wiadomo, w takim średnim stanie, jeżeli chodzi o cały miesiąc. No to jest raczej w tej gorszej fazie. No ale gdzieś tam już jak to jest przykryte, to da się przeżyć. No i tak nałożyłam dzisiaj podkład. Mamy dwa nowe kolory, Light Ochre oraz Alabaster. Ja użyłam dzisiaj Light Ochre i tak właśnie ten kolor prezentuje się na twarzy razem w połączeniu z całą resztą kosmetyków. I jeżeli chodzi o te kolory, no to oczywiście dołączają one do rodziny naprawdę bardzo dużej już, licznej, no bo kolorów do tej pory mieliśmy naprawdę sporo, policzę w sumie, ile tu jest w katalogu. Było już 15 kolorów, także teraz z tymi dwoma mamy 17 i już Wam pokazuję swatche, jak te dwa kolorki obok siebie się prezentują. Tak wyglądają, bardziej żółty to Light Ochre, a ten tutaj to jest Alabaster. I ja nie mam do porównania dla Was jaśniejszych kolorów tego podkładu, które dotąd były, więc nie mogę Wam tutaj porównać tych dwóch do tego, co tam już mamy. Natomiast no, te dwa obok siebie widzicie. Nie wiem, jak się ten alabaster zachowa na skórze, jak się go nałoży i on troszeczkę posiedzi. Nie wiem, czy on, no nie wiem, tak po wyciśnięciu stópki wydaje się obok tego szczególnie neutralny. Natomiast nie wiem, czy on gdzieś tam nie ma trochę lekko różowych nut. No natomiast tutaj to widać od razu, że to jest zdecydowanie w żółtawej tonacji podkład. No i właśnie ten żółty mam dzisiaj na twarzy. Ogólnie no wiadomo, że to jest dokładnie to samo, co mieliśmy do tej pory w sprzedaży, ten sam podkład, tylko nowe kolorki, także tak się prezentują. Uważam, że ładne są. Jestem ciekawa, muszę ten alabaster sobie jeszcze też nałożyć Kiedyś na buzi jakiś dzień sprawdzić właśnie, czy on nie pójdzie lekko w jakąś taką różowawą stronę, czy może po prostu będzie neutralny i ładny. Co do jakości podkładu, to podejrzewam, że sporo z Was mogło już mieć kontakt z tym produktem i może już znacie go. Natomiast kto nie wie, to powiem, że według mnie podkład ma dosyć dobre krycie, nie pełne, ale takie średnie w stronę mocnego, tak bym powiedziała. Bardzo ładnie się rozprowadza na buzi, bardzo ładnie się utrzymuje w ogóle. Wykończenie tego podkładu powiedziałabym, że jest takie satynowe, ponieważ na mojej buzi nie zastyga on do matu. Właśnie wydaje mi się, że na mojej twarzy jest on raczej taki satynowy, tak? Wygląda tak dosyć naturalnie przed przypudrowaniem, natomiast teraz jak ta twarz jest przypudrowana, to jest zupełnie matowa. Bardzo ładnie wygląda, tak taka ta twarz jest, wydaje się bardzo taka gładka. No z takiej odległości na wyciągnięcie ręki, no to wygląda wręcz bardzo, bardzo ładnie, mimo że wiem, że pod spodem są jakieś tam wypryski, niedoskonałości, no to w lusterku teraz uważam, że wygląda skóra świetnie. No niestety to, co zauważyłam z podkładami tymi, no tym podkładem, tylko jakby w innych kolorach, które miałam wcześniej, no to niestety w moim przypadku ten podkład zapycha. Słyszałam już, to znaczy słyszałam, czytałam kiedyś komentarz, ktoś mi napisał pod filmem, że podkłady nie zapychają, tylko jakby zła pielęgnacja i niedokładne oczyszczanie skóry to powoduje. No nie wiem, ja bym się z tym nie do końca zgodziła, bo każdy jeden podkład zmywam dokładnie w ten sam sposób, a po niektórych mam wypryski, a po innych nie mam. No po tym akurat mam wypryski. Wiecie co, no oczywiście gdzieś tam może nadzieja <laughs> matką głupich, ale mam nadzieję, że potestuję sobie jeszcze dłużej ten podkład, jakby przez kilka dni go ponoszę i trzymam kciuki, żeby mnie nie wysypało i się okazało, że na przykład ten podkład w jakiś magiczny sposób mnie nie będzie wysypywał. Natomiast ja ogólnie robię tak, że lubię ten podkład, bardzo lubię w ogóle ten podkład, uważam, że to jest bardzo dobry podkład i mój ulubiony z Avonu. Natomiast nie mogę go używać przez kilka dni, jakby tak regularnie, nie wiem, przez cały tydzień bez przerwy, bo wiem, że mnie zapcha. Ale czasem jest tak, że po prostu używam go jednego dnia i później przez jakiś czas nie, robię przerwę i za jakiś czas znowu nakładam ten podkład, żeby, wiecie, no jednak z niego korzystać, bo uważam, że jest super, ale no niestety u mnie też czasem lubi coś przeskrobać, <laughs> także ogólnie polecam, jeżeli Was nie będzie zapychał, to jest to świetny podkład. No i mamy właśnie teraz te dwa nowe kolorki. A teraz przechodzimy już do pomadek, będę je nakładać, tylko zetrę sobie balsam z ust. Myślę, że zaczniemy sobie od tych pomadek Power Stay 16 godzin, od tych. I gdybym tak w dwóch zdaniach miała Wam powiedzieć, co o nich myślę, to to są bardzo trwałe pomadki. Natomiast według mnie ich minusem jest to, że są naprawdę wyczuwalne na ustach, że gdzieś tam robi się taka warstewka, która, no właśnie, którą czuć. I dodatkowo one właśnie jak się zjadają, to są trwałe, na przykład bardzo na konturze są Mega się trzymają ust. A na przykład jak zjecie coś tłustego, to one tu od środka się rozpuszczają i dla mnie to jest troszeczkę takie właśnie problematyczne, że wtedy ani nie można tego rozetrzeć. Jak dołożycie drugą warstwę, no to tu od środka macie cieńszą warstewkę produktu, natomiast na zewnątrz już jest podwójna. No i to jest dla mnie trochę takie, że wtedy trzeba zmyć usta kompletnie do zera i ewentualnie nałożyć znowu szminkę, a jak jesteście, nie wiem, gdzieś poza domem, no to raczej nie ma jak zmywać ust i nakładać ich od nowa, bo nie nosimy raczej płynu micelarnego w torebce. Także no to są takie kosmetyki, jak, nie wiem, potrzebujecie na... Wiecie, że nie będziecie jeść i chcecie tylko przez jakiś czas ładnie wyglądać, nie wiem, do jakiejś sesji zdjęciowej na przykład, no to okej, ale do jedzenia według mnie średnio. Natomiast no, mam kilka tych kolorów i staram się też z nich korzystać. Z tej nowej czwórki też już dwóch już używałam, także wiem, że są to bardzo ładne. No natomiast raczej nie jest to moja ulubiona kategoria produktów do ust. No i zaczynamy. Pierwszy kolor, który tutaj mam, to jest Barely Baked i to jest właśnie jeden z tych, których już używałam. Bardzo ładny kolor, zobaczcie. No coś totalnie w moim guście, czyli brązik. Nie wiem, jak będziecie Wy to widzieć, bo w kamerze widzę bardziej realistyczny ten kolor. Na laptopie widzę, że jest troszeczkę za ciepło, a w lusterku chyba tak jak w podglądzie, więc możliwe, że będziecie to dobrze widzieć, bo nie jest to jakiś bardzo ciepły brąz, nie jest to coś takiego rudego, ceglastego. No mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeżeli usta nie będą pomalowane idealnie, ale najważniejsze, żebyśmy zobaczyli sobie kolorki. No i to jest bardzo ładny kolor, w ogóle w takich czuję się naprawdę bardzo dobrze, szczególnie właśnie ubrana na czarno, no bardzo lubię takie kolory, czyli taki neutralno-chłodny może już nawet trochę brąz, bardzo, bardzo ładny. Mega mi się podoba, dobrze się w takim kolorze czuję. No i pomadka już czuję, że zaczyna powoli zastygać. Ona na początku ma taką specyficzną konsystencję, że się klei podczas zastygania, więc jakbym teraz złączyła usta, to one się skleją, ta szminka się podkleja, odklei od jednej wargi, przyklei do drugiej i nie będzie to ładnie wyglądało, więc trzeba poczekać, aż to wszystko sobie ładnie wyschnie. No ale generalnie kolor bardzo mi się podoba. Jeżeli tylko lubicie te pomadeczki, to ten jest śliczny. Jeszcze chcę Wam dać znać, że jeżeli kompletnie nie znacie tych pomadek, no to żeby to zmyć tak łatwo naprawdę, żeby nie trzeć tych ust, nie męczyć, to trzeba użyć czegoś takiego dwufazowego, tłustego, bo zwykłym płynem micelarnym też będziecie strasznie się męczyć. On to jest taka... On się zachowuje potem jak ta pomadka, jak guma taka, że się tak rozciera, nie chce zejść zwykłym płynem, więc najlepiej użyć czegoś tłustego.
<laughs> Z jednej strony dobrze, nie? No bo wiadomo, że się trzyma to wszystko lepiej, ale z drugiej strony jak już chcecie zmyć albo gdzieś tam rozetrzeć, bo Wam została jakaś taka granica się zrobiła, no to jest ciężko. Ok, kolejny kolor to Mauve All Night i tego nie używałam, bo nie wiem czemu w sumie, nie mam wytłumaczenia, a natomiast to jest taki, nie wiem, brudny róż, tak wygląda w opakowanku, zobaczmy. Śliczny kolor. Ja generalnie wolę brązowe takie właśnie kolory w stylu tego poprzedniego. Natomiast no, gdybym już miała użyć różowej pomadki, to takiej z chęcią bym używała, bo jest to taki brudny róż, on jest trochę taki przygaszony, dosyć jasny, ale wiecie, nie jest to coś takiego bardzo żywego, ja tak niekoniecznie z takimi kolorami przepadam. To jest właśnie taka zgaszona szmineczka. Ładny ten kolor, ładny jest naprawdę taki, dla mnie <laughs> super, przemawia do mnie ten kolor, więc gdyby już różowy, no to ten bardzo mi się podoba, bardzo ładny. Jeszcze raz, Mauve All Night, bardzo ładnie. Trzeci kolorek nazywa się Downtown Pink i to jest drugi z tych, o których Wam tam wspominałam, że już używałam, proszę bardzo. No i znowu proszę tak za bardzo się nie skupiać nad tym, czy jest równo, czy nierówno. Natomiast ten kolor Downtown Pink to w moim odczuciu jest troszeczkę taka wieczorowa wersja dla osób, które właśnie lubią brązowe usta jak ja, ponieważ to jest taki brąz, może trochę z jakimś różem, z jakąś kapką czerwieni, natomiast jest no już ciemniejszy znacznie, ten makijaż od razu robi się taki bardziej, no powiedzmy, no mroczny, wiecie, taki bardziej wieczorowy, ciemniejszy, ale kolor jest, no nie jest to, wydaje mi się, coś na tyle jakiegoś takiego bardzo szalonego w stylu jakiegoś intensywnego różu, mocnej czerwieni, tylko to wydaje mi się, że takie bardziej jeszcze zgaszone, takie łatwiejsze do noszenia, takie jest moje odczucie, ale kolorek bardzo ładny, ja, kurde, sorki, że tak krzywo, ale ona już jest taka sucha. Teraz, zobaczcie, no dosłownie skończyłam to przed chwilą nakładać, ona jest sucha, więc zaraz znowu <laughs> będę się męczyć z zmywaniem, więc już tu nie będę poprawiać, dobra. Ogólnie kolorek też mi podpasował, zresztą widzicie, że akurat te dwa, pierwszy i ten trzeci już nosiłam, no bo właśnie to jest coś takiego zdecydowanie w moim typie. Bardzo ładny kolor, ten dla mnie już na jakieś takie bardziej wyjście na wieczór, ale bardzo ładny. I najciemniejszy z tych nowych kolorów nazywa się All Fired Up i już w opakowaniu widać, że jest bardzo ciemny, ale powiem Wam, że jakoś tak ciekawi mnie bardzo, <laughs> jak on będzie wyglądał, więc zobaczmy. O proszę, to jest coś, wygląda na fiolet, ale zobaczymy.
Prawie czarny. W sensie, wiecie, takie pierwsze pociągnięcie, no to... I zobaczcie, tak wygląda kolor. No, wydaje mi się, że <laughs> wyglądają dosyć korzystnie w tym kolorze. Ale co muszę Wam powiedzieć, to jakoś tak nie do końca równomiernie ten... Sorry, że znowu krzywo. <laughs> Dobre. Nie do końca równomiernie rozkłada się ten pigment, bo widzę, że na krawędziach mam trochę jaśniej, a jakby od środka jest troszeczkę ciemniej, więc jakoś tak się nierównomiernie to rozłożyło. Ale generalnie kolor jest bardzo ciemny. Nie wiem, oczywiście to jest kwestia gustu, no co kto lubi. Ja akurat lubię te fiolety. Ostatnio wiecie, że gdzieś tam jak trafię na taki kolor, który faktycznie mi pasuje, to naprawdę lubię się z fioletami, ale ten wydaje mi się, że już jest dla mnie trochę za ciemny. Ja myślę, że nie miałabym go gdzie nosić. Po prostu, no nie wiem, nie czułabym się jakoś tak komfortowo, więc po prostu dla mnie za ciemny, ale no ogólnie podoba mi się, jak na to patrzę. Natomiast wiem, że bym go nie używała, także no, tak wygląda. Bardzo, bardzo ciemny fiolet. Wow, powiem Wam, 4 kolory, ale już mnie tak bolą usta. One naprawdę bardzo szybko zastygają i tak mocno się trzymają, więc trzeba nawet dwufazowym płynem trochę potrzeć. No i już mam te usta takie... No nie było miło, ale okej. Teraz przejdziemy sobie właśnie do tych pomadek do 10 godzin. One, no pewnie <laughs> część z Was kojarzy, a część nie, więc powiem, że to są szminki takie klasyczne w sztyfcie, o proszę. Natomiast jest to produkt kremowy, nakładamy go jak normalną szmineczkę, ale zastyga on na ustach jak płynna pomadka. Uwielbiam te szminki, ponieważ w przeciwieństwie do tych, one jakby nakładają się cieńszą warstwą i one zastygają na ustach i jakby no, są trwałe. Natomiast warstwa tego produktu jest cieńsza i one, nawet jeżeli zjecie je gdzieś tam od środka, to zdecydowanie łatwiej jest je dołożyć, ładniej wyglądają na ustach, jakby po dołożeniu. Nie robi się jakaś taka nieładna skorupa, więc te szmineczki to są naprawdę według mnie hity. I cóż, pootwieram je sobie teraz z tych folijek i zaraz zaczniemy nakładać. No dobrze, zaczynamy. Pierwszy kolor to Rose All Day i to jest taki, no powiedziałabym, różany kolorek. <laughs> Sugerując się oczywiście nazwą. Dobra, nakładam na usta. Proszę bardzo, tak wygląda Rose All Day i powiem Wam, że od razu szybka taka różnica. Te pomadki są takie jakby w musie, takie kremowe, takie dosyć gęste i one się nakładają od razu grubszą warstwą.
I takie, wiecie, no czucie, po prostu jak takie klasyczne pomadeczki w musie, tak, taka grubsza warstewka, one są takie gęste. Natomiast to jest mega przepaść między tymi produktami, bo to nakłada się taką dosyć cienką warstwą i tutaj nałożyłam tak delikatnie te szminki, już jak robiłam o nich film, to Wam o tym wspominałam, ale może ktoś nie widział. Jeżeli chcecie mieć intensywny kolor, taki mocniej kryjący, to trzeba poczekać chwilkę, żeby one zastygły na ustach, ta pierwsza warstwa, i ewentualnie dołożyć jeszcze raz. Ten kolor jest dosyć jasny, więc nie wiem, na ile Wy będziecie widzieć różnicę, ale po tej stronie mam jedną warstwę tej szminki, natomiast tutaj już dwie. I myślę, że widać różnicę, bo jednak ten kolor tutaj jest taki bardzo dzienny, delikatny, nawet do użycia tak na szybko do każdego dziennego, lekkiego makijażu. Natomiast jeżeli dołożycie drugą warstwę, to jest on bardziej wyrazisty, taki, no po prostu powiedzmy, że jest to bardziej napigmentowane. I ładnie to wygląda, no ale to jest spoczko dla mnie, że właśnie nie macie od razu takiej grubej warstwy tej szminki, tylko sami możecie zdecydować, czy chcecie bardzo delikatny efekt, czy coś bardziej intensywnego, więc super. I niezależnie od tego, którą stroną, po której stronie właśnie, czy się skupię na tej, gdzie mam więcej pomadki, czy mniej, to jest to komfortowe. Nie czuję takiego obciążenia, takiej grubej warstwy produktu, także no te szmineczki bardzo Wam polecam. Dodatkowym plusem jest to, że te szminki zmywają się znacznie łatwiej. Tak jak Wam mówiłam, łatwiej jest je dołożyć, gdzieś tam rozetrzeć, nawet jeżeli Wam się trochę zjedzą. Zastygają też, są dosyć trwałe, no jak na takie kremowe pomadki w sztyfcie, no to bardzo, no bo to jednak zastyga, jest potem matowe. Natomiast nie jest takie obciążające jak te szminki. Łatwiej się je zmywa i no, same plusy. <laughs> Teraz kolor Keep Up Blush. Tutaj mamy taki brudny róż, zobaczmy. Widzicie, to jest troszeczkę w stylu tej płynnej, w takim różowym kolorku Mauve All Night. Trochę coś w tym stylu. Czyli też taki róż, ale taki przydymiony i taki trochę zgaszony. Nie jest to coś takiego mega intensywnego. No ale znowu chwilę tutaj odczekała i spróbuję dołożyć na jedną połowę. Zobaczymy, czy będzie różnica. No i znowu, wydaje mi się, że ta różnica jest <laughs> widoczna. Po tej stronie mam warstwę i więcej, natomiast tutaj trochę mniej. No i po raz kolejny to powtórzę, można samemu wybierać, czy chcecie pomadkę bardziej intensywną, czy jednak takie bardzo delikatne, tylko zaznaczenie ust w dziennym wydaniu. No, ja uważam, że naprawdę ciężko mi po prostu w tym momencie wymienić jakieś wady tych szminek, także ja jestem mega fanką. Trzeci kolor nazywa się Always Bare i mam nadzieję, że to będzie taki właśnie brąz w moim stylu. Nie używałam jeszcze, więc zobaczmy.
Tak się prezentuje Always Bare. Wydaje mi się, że to jest taki bardzo delikatny nude, bo to jest takie, nawet nie mogę tego nazwać brązem, to jest taki ciepły nude, tak bym to nazwała. Ja jednak bym wolała, żeby to było troszeczkę chłodniejsze, natomiast wydaje mi się całkiem, całkiem, całkiem ładnym kolorem. Dołożę znowu jedną warstwę dodatkową na tą połowę. No i tak to wygląda. Tutaj jest o jedną warstwę więcej tej szmineczki. Generalnie powiem Wam, że podoba mi się, chociaż jednak, tak jak Wam mówię, wolałabym, żeby to było trochę chłodniejsze, ale całkiem, całkiem przyjemny kolor. I już ostatni, właściwie ostatni kolor z tych szminek, ale w ogóle ostatnia nowość ze wszystkich, które tu dzisiaj Wam chcę pokazać, czyli On and On Melon. I proszę bardzo, to jest taka czerwono-pomarańczowa szminka, nawet nie wiem, trochę takie zgaszone, może lekko z różem jeszcze. Nie wiem w ogóle, jak to opisać, zobaczymy, jak wyjdzie na ustach. Proszę bardzo, tak prezentuje się ten kolor On and On Melon i powiem Wam, że mega jest to taki wakacyjny kolor, taki soczysty, właśnie jakiś owocowy. Bardzo, bardzo ładnie wygląda, podoba mi się, bardzo ładny kolorek. No i właśnie spróbujmy na jedną połowę więcej nałożyć. I proszę bardzo, po tej stronie mam teraz dwie warstwy szminki, a tutaj jedną. Tak to wygląda, różnica znowu jest widoczna. No i znowu możemy zdecydować, czy chcemy taki lekki efekt, właśnie jakbyśmy się wgryzły w jakiś owoc i nam zafarbował usta, albo coś takiego bardziej intensywnego, bardziej wyrysowanego. No, kolor super wakacyjny. Ja sobie dołożę jeszcze tutaj, żeby jednak wyglądać bardziej symetrycznie. I to już wszystko, co dzisiaj chciałam Wam zaprezentować. Na koniec, podsumowując, dodam Wam tylko, że te szminki w katalogu na czerwiec kosztują 22 zł, te płynne 23 zł, a podkłady w tym katalogu kosztują 40 zł. Także gdyby ktoś z Was był zainteresowany moją opinią, to ja zdecydowanie polecam Wam te szminki. Po prostu wybierzcie swój ulubiony kolor. Podkład też bardzo lubię, natomiast nie jest to produkt, którego mogę używać regularnie, jakby bez przerwy. Używam raz i robię sobie przerwę, natomiast uważam, że jest naprawdę bardzo ładnie wyglądającym i utrzymującym się podkładem. I te szminki, generalnie tak jak Wam mówiłam, to jest coś, jak nie, wiecie, że nie będziecie jeść, albo będziecie mieć możliwość jakby zmycia pomadki i nałożenia jeszcze raz, to one wtedy są super. Natomiast jeżeli zjecie coś tłustego, to one się od środka zjadają i ciężko jest je potem już gdzieś tam rozetrzeć, ładnie dołożyć, robią się jakieś takie grubsze warstwy. Natomiast kolory mają bardzo ładne i to jest kuszące, bo gdzieś tam jednak kolory znajduję tu, które mi się podobają, ale wiem, że będę się wkurzać na nią później, że mi się zjadła i nie mogę sobie ładnie dołożyć, więc no tutaj mam takie mieszane uczucia. Zdecydowanie wolę te szminki do 10 godzin i chyba jednak bardziej Wam polecam, także To już wszystko. Jest oddzielny film na temat tych szmineczek. Chyba na temat tego też kiedyś robiłam razem z podkładami, takie mam coś wrażenie. W każdym razie zostawię Wam może linki w opisie, gdyby ktoś z Was był zainteresowany resztą filmów, jakby tymi starszymi filmami na temat tych produktów, które dotąd były w sprzedaży, to w opisie możecie sobie sprawdzić. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, czy znacie te kosmetyki, które były do tej pory w sprzedaży, czy je lubicie i czy jesteście zainteresowani nowymi kolorami, lub jeżeli nie znacie ich w ogóle, to czy coś stąd Was zainteresowało i będziecie mieli ochotę chociaż jeden kolorek, na przykład szminki czy podkładu sobie zamówić i przetestować. Czekam na Wasze komentarze, będzie mi bardzo miło, jeżeli się odezwiecie. Teraz dziękuję Wam już za spędzony ze mną czas. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaczki. Mua! Pa, pa!